Siemanko, ja jestem Michał, witam w Road to Pro po półtorarocznej przerwie, ale to wyjaśnię sobie z wami po jakimś czasie. Gdzie jestem w tym momencie? W Świdnicy, na Osirze. Ten, kto się zna na rajdach i interesuje, to wie, że ta miejscówka jest wręcz legendarna. Od lat jest tutaj serwis rajdu świdnickiego i biuro rajdu, a ja jestem właśnie na dwudziestej dziewiątej rundzie Rally Masters. Właśnie idę odebrać akredytację. Naklejeczka jest, identyfikator jest, kamizelka jest. No to można się wybierać na odcinki, a raczej na jeden odcinek. Będzie to O S Panków e, w trzech różnych miejscach. Prawdopodobnie zaliczymy jeszcze ten odcinek od mety, więc w teorii mogą to być nawet trzy miejsca. Dobra, musimy zapakować troszeczkę sprzętu, e, przepakować go dokładniej. Tu jest kamizeleczka, którą dostałem. I troszeczkę muszę sobie taśmy zrobić, to by sobie zrobić naklejkę tak, żeby nie uszkodzić jej, ani też nie uwalić szyby. Widzisz, oni idą tutaj na prosto praktycznie. Tutaj nikt nie będzie, wiesz, się przehamowywał. Tak, wiesz, tak sobie myślę, żeby zostawić po prostu. No korci mnie tam na tym wypadku, ale kurde.
No chyba, żebyś się jakoś uczepił centralnie y, za barierkę.
Tak, zobacz, jak jedziesz od zewnętrznej, dotulasz się i jedziesz centralnie prosto już na ograniczniki, nie?
Pięćdziesiąt. Gazem. Lewy dwa przez wygrodzenie na mostek. Do prawy trzy na mostek.
Jak coś, to go nie zbierajcie, nie? <laughs> Nie ma co, albo karty pamięci patrzcie, gdzie leży. Mam plan zrobić te mostki w pierwszej kolejności. Na drugą miejscówę chcę się ustawić tutaj, a na trzecią miejsce, tam gdzie oni stoją, tam gdzie ten koleś idzie po prawej. Tak, żeby centralnie oni wchodzili w ten zakręt, żebym był naprzeciwko tego, nie? Czyli oni mają tak, a ja stoję tu. Także na to mam gdzieś tam taki pomysł sobie wewnętrzny.
Będziesz na moim vlogu. Oby były. Siemano. Jesteś na nagraniu. Tutaj, tu. Przedstaw się ładnie.
Wiesław Krzywka.
<laughs> Krzywka, bo to rajdowo.
Krzywka.
Rajdowo. Wiesław Krzywka.
To jest ekspert rajdowy Eurosportu.
Eurosportu. Pan Gac.
Euro co?
<laughs>
Eleven. Tylko tu stacjonujesz, czy gdzieś jeszcze?
No. Tak, znaczy plan się na tyle zmienił, że się widzimy wszędzie. Najpierw jestem tu, potem idę tam na ten przystanek i spadamy na metę.
No tak samo, no.
Jak ci wlazłem, to powiedz. <laughs> Tak, bo nie zwróciłem uwagi, że masz w rękach. Zobaczyłem tylko, że tam stoi.
Szukam sobie właśnie miejsca na fajne, może jakieś ujęcie. Tak to kurczę jest, że trzeba czasem wszystko dopieścić, ustawić i wtedy mówimy o szansie powodzenia jakiegokolwiek zdjęcia. Więc jakby to jest tym magicznym problemem i całą zabawą z fotografią. Więc ja już w teorii ustawiłem. W teorii. Eee, jeszcze można byłoby poprawić delikatnie ten kadr, ale już nie wymagajmy kurczę cudów. I tak jest pięknie, więc idziemy dalej. Zmieniły nam się trochę plany. Zostajemy tu na dwa przejazdy, a potem lecimy na metę, więc zobaczymy pucharki.
pięćdziesiąt, lewy dwa przez wygrodzenie na mostek. Do prawy trzy na mostek. Do lewy trzy plus śmiało. pięćdziesiąt, śmiało. Lewy cztery, hamowanie na próg zwalniający.
Czyli tak, pierwsza pętla skończona, zostajemy tutaj na drugą, ale idziemy wyżej na takie winkle przy autobusowym przystanku, a potem zostajemy tam do końca odcinka, robimy, robię wszystkie załogi, w tym moje, i potem lecę na serwis, gdzie będzie dosyć dłuższa chwila oddechu, ale będzie ceremonia mety i po mecie będziemy sobie spokojnie wracać do domku ekipą. Pierwsza pętla Zdjęciowo wyszło ok, było troszeczkę akcji, ale wydaje mi się, że będzie coś z tego materiału. <laughs> No i co? Trzeba jeszcze zdemontować trzeci aparat, który... Pytanie tylko, czy żyje. O, żyje, panie. O. Total Anal Devastator. I daje radę. Przede wszystkim. Siema, siema, aż cię nagram. Co ty tutaj masz? Co ty tutaj masz?
Mam tutaj cały zestaw. Cześć, cześć.
Proszę Państwa, to jest Artur Jasiński, Red Natch rallypl kropka com, słynna persona.
Nie inaczej.
To jest jeszcze słynniejsze urządzonko.
To i tak jeszcze dobuduję tutaj kilka elementów, dostawię, spokojnie.
Reda od Torasa weźmiesz, tak?
No, <laughs> na przykład.
<laughs> Będzie...
Nie no, nie ma, nie ma ściemy, no ale skąd trzeba brać informacje, nie?
No kurczę, no profesjonalnie, profesjonalnie.
Wszystkiego, wszystkiego w głowie się nie ma, nie?
Jesz- jeszcze laptopa i asystenta.
No, no właśnie nad tym pracuję, ale to jeszcze troszkę musi potrwać, nie? Ale spokojnie, damy radę. Nie od razu Kraków zbudowali, czy tam Rzym, także pomalutku.
Byłeś na ten? Na Walimiu tam co Pindel pacnął?
Byłem, byłem, ale ja byłem na kostce, na patelniach, no on tam gdzieś przed, pod szczytem, nie?
Aha, pod szczytem, bo już obstawialiśmy, że za szczytem tam pacnął.
No. Mi się wydaje, że pod szczytem, po tych zdjęciach, że to było pod szczytem, ale może i za szczytem, no tam był ten taki szpaler drzew, no to tyle, ale tyle, gdzie to tam, na pewno nie przed.
No, no.
Znaczy, na pewno nie przed tą prostą, nie?
Nie kostka i nie na tych pierwszych patelniach, co chodzi testowe, nie?
No, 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 tak.
Czyli to musi być szczyt lub tam w dół.
I to wiesz, tak kurczę, on nie jechał jakoś rewelacyjnie, super szybko. Wręcz jechał dość kiepsko, no i to się wydawało, że no co jak co, ale chyba nie on, nie? A jednak. Tym bardziej, że nawet na liście go nie miałem startowej.
A opublikowali startową?
Tam
Bo ja mam tylko zgłoszeń.
opublikowali startową i może to był błąd, że patrzyłem na startową, a nie na, na zgłoszeń. I, i nie miałem go na liście, bo on był z numerem dwudziestym ósmym, a jak widzisz jest dwadzieścia, dwudziestym dziewiątym, a dwadzieścia osiem trzydzieści jeden, czyli dwa gdzieś tam się zapodziały, nie?
Zapodziały się, no.
No, także to ja też tutaj się w błąd wprowadziłem, bo myślałem, że jest trzydzieści dwie załogi, a, a jest mniej. No ale to widocznie specjalnie dla mnie to zrobili. <laughs> Żebym bardziej ich pocukrował.
<laughs> Że kurczę jest sześćdziesiąt prawie ekip, no ale niestety chyba tyle aż nie ma. No nic, no czekamy, no cóż.
Czekamy, siedzimy, gadamy, nic się nie dzieje.
Się nie dzieje. Byłem tu dwa tysiące osiem, naście, oście.
No. Naście.
Zmokłem niemiłosiernie.
No fajnie pogoda nam dopisała.
Wiatr był z tej samej strony, czyli stamtąd, od pola.
No.
Tylko że z deszczem.
Czyli poziomo.
No.
<laughs>
Tak, tu byłem suchutki, tu byłem suchutki, ale z tyłu byłem e, przemoknięty jak e, kura. No była masakra, gdzieś tam chodziliśmy na jakimś grillu się w ogóle e, grzaliśmy, jakiś tam, tam jest niżej taki grill taki wybudowany duży.
Mhm.
Gdzieś tam ci e, ludzie stąd, co mieszkają, tam sobie oglądali rajd i my razem z nimi tam, bo już w pewnym momencie nie szło wytrzymać.
No, także wesoło, bo Szymon Rusin by mi ściągnął mm, aparat na zewnętrznej. Więc e, zamiast depnąć sprzęgła i się obrócić, to musiał wycofywać, ale dzięki temu mam możliwość tego, że został mi aparat.
pięćdziesiąt. Lewy dwa minus. piętnaście. Lewy dwa z drogi. Do prawy jeden. trzysta.
Trzecia pętla, dalej ten sam odcinek Panków. I zostajemy tutaj na dziesięć piętnaście załóg. Na ostatni jakby taki winkiel do zrobienia i właśnie będziemy śmigać na metę, żeby sfotografować zwycięzców. I właśnie sobie śmigam na metę, na serwis, na lodowisku. I na tym zakończę swój dzisiejszy Rally Masters, już dwudziesty dziewiąty w kolejności organizacji.
To najszybsi w klasie R Open dwa W D, czyli samochody napędzane na jedną oś.
Gratulujemy!
Brawo!
Nie wiem, prosić?
Sorry. Muszę się chować, kurwa, bo wiesz, z wami to nic nie wiadomo.
Spoko. No, to gorsi niż snajperzy, co?
Ja się nie boję.
Najszybsza trójka Damian Łada, Michał Majewski,
Zupełnie się nie boję. Ja robić rajdy trzeba mieć cojones.
Artur Długosz, Bartosz Siodła.
Tak. Jeszcze raz próbowałem. <laughs> Dzień dobry.
To, to już się nagrywa.
Tak, kameruje się to już.
To powiem ci szczerze, że ja nawet nie wiem, czy jestem szybki. Wiesz, bo ja sobie mogę patrzeć w tabelę czasów, ale porównaj mnie z innymi.
Jesteś. Jesteś jak Zygzak McQueen. Jesteś prędkością.
I zobacz,
Masz czerwone auto, ono jest najszybsze.
mam białe rękawice, które się na każdym P K C podobały.
Tak.
<laughs> Wszyscy mnie pytają, gdzie ja białe rękawice kupiłem.
Bo to są nowe, ale nie, wyprane w Perwollu.
Tak, dokładnie.
Tak.
I one się po prostu tak wybieliły.
Tak.
Ale czerwone zostało, bo musi być pod kolor mini.
Oczywiście, że tak, więc... Ale co, ale co, rajdzik ok według was?
Czerwone się u nas nie wypierzy. Rajdzik zajebisty, przede wszystkim O S-y.
Fajny, bardzo fajny.
O S świetne.
Bardzo fajny odcinek.
O S genialne, O S zajebiste. Szkoda tego pierwszego Walimia, nie? Że nie pojechaliśmy go, no bo tam był wypadek.
No.
Yy, ale, ale fajnie. I no, na to liczę, na to liczę.
Jeszcze się powalimy najeździsz przecież. No ja już liczyłem, że w tym roku co najmniej pięć imprez leci przez kostkę.
Yy, no w tym sezonie właśnie jeszcze, no dopiero zaczęliśmy w zasadzie sezon, nie?
No.
To jest, miał być nasz trzeci, jest drugi start, no i jeszcze tam do listopada, do Wikinga to jeszcze sześć siedem imprez naliczyłem, że chcemy pojechać.
Tarmaczek? Tarmaczek, nie?
Yy, tak, Tarmaczek, no nie wiem czy Radków, bo tam już kawałek, to tak bez bazy hotelowej w Radkowie mm, coś mi nie leży, ale a, a nie chciałem brać już tam hotelu w koszt się pchać, ale może.
No.
No zobaczymy, jeżeli będzie prolog, może się zmienią obostrzenia do tego czasu, bo miał być prolog, nie? W Radkowie.
No, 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 no.
I to cały rok wszyscy czekamy na ten prolog w Radkowie, no a nie ma prologu z uwagi na te, te, nie?
Myślę, że raczej będzie, wiesz.
Ale wiesz, jak, jak normalne rampy są na tarmaku, normalne, normalne rampy, nie?
Na Rzeszowie co się działo? Ale wiesz, no co, na Rzeszowie co się działo przecież, nie? Ile osób tam było na tym starcie? I nikt nie robił problemu.
No. No, a to wiesz, no bo to zależy gdzie i jak, bo w Rzeszowie nikt nie robił problemu, a jeleniogórska policja na przykład już miała więcej problemów. Tu jesteśmy w Świdnicy, Świdnicka jest też super i to tak zależy w jakim ty jesteś rejonie i jakich spotykasz.
No ale to wiesz. A B S ci się świeci.
Wszystko mi się tutaj świeci, yy, kompletną, absolutną.
Masz choinkę, kurczę. Ale skarpeteczki muszę pokazać, bo są przecudowne.
Oczywiście. No, są. To są moje specjalne, tylko na rajdy, oczywiście, dokładnie.
Szczęśliwe, szczęśliwe, jak najbardziej.
To są moje szczęśliwe.
Ale nie, no powiem wam szczerze, biedy nie było.
No, fajnie.
No, jest progres.
Powiem ci, że trenuję na mistrza nawrotów. Chcę porozmawiać na tarmaku, żeby była nagroda dla najładniejszych nawrotów, dla tego, no, najładniejszych.
I ustawione takie specjalne małe słupki jak w drifcie, tak.
Jak w drifcie, że trzeba najładniejszy nawrót zrobić. Bo powiem ci, że już widziałem wstępnie wideo gdzieś tam na YouTubie, że tam na tym Pankowie, to jak robiłem nawrót lewy, to jeszcze takie puk, przednim kołem zaczepiłem, tak puk, przy pachołeczku, ten ostatni.
<laughs> Ale tam jak masz y, na, na tym... Y, tak, ta mieszanina, nie?
No tam gdzie jest ta taka mieszanina, no takie te zygzaki, no, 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 no.
I jak to spadanie w dół i widać, kto ma serię zawieszenia, kto ma modzone.
No.
Po prostu koło albo skleja, albo nie skleja.
Aha.
Powiem ci szczerze, że jak oglądałem wszystkie cienkie i seje z tamtego miejsca, to mi się przypomniały złote czasy pucharów, e, właśnie.
Jak się tak stawiały.
Tak, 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 ale...
<laughs> Albo z hopy tak wychodziły, wychodziły tak, że podwozie było widać, nie?
<laughs> Tak.
Uuu, wyląduje czy nie wyląduje?
I wiesz, jak, jakoś to działało, nie? Mówię, kurde, te czasy mogą jeszcze wrócić. Dobra, nie zagaduję was, dzięki. Powodzenia tam następnych. Na tarmaczku się widzimy.
No.
Na tarmaczku za dwa tygodnie.
Tak, tak się umawiamy. Dobra, tak się umawiamy.
I ma być coraz szybciej. Coraz szybciej. Nie odejmuj.
Dobra, tak jest.
<laughs>
Czekamy, żeby zobaczyć piękne zdjęcia.
Czekamy,
Co, co?
Czekamy, żeby zobaczyć piękne fotki.
czekamy na foty.
O Jezus, to jak już mam nagrane, to muszę. <laughs> Na razie, trzymajcie się.
Nara, hej.
Coś tam z rampy jeszcze wam strzelę.
Dobra, dzięki.
To jak tam rajdzik według was?
Wspaniale.
Fajnie?
Pogoda dopisała.
Rodzinna atmosfera.
Rodzinna atmosfera jest zarąbista.
Maciek?
Poprzednicy się wypowiedzieli za mnie, co ja mam tu dodać?
Nie, ale co, że piekielnie szybko było?
Eee, nie, nie było piekielnie szybko.
Ciężko?
Kierowca jechał za wolno. Mam patrzeć w kamerę czy na ciebie?
Ta, co chcesz? To szeroki kąt, także to obejmie wszystko, nie?
Potnie, potnie sobie. A, okej. Eee, u nas nie było szybko, no tak naprawdę wygraliśmy mocą. I to wszystko. I jeśli chodzi o podsumowanie naszego, naszego wykonania rajdu, eee, jest takie prawdopodobieństwo, aczkolwiek kierowca ostatnio był na Teneryfie i przybrało mu się, no powiedział, że jak wszedł na wagę ostatnio, to się załamał, bo zobaczył prawie osiemdziesiąt siedem, nigdy tyle nie ważył.
No, no. A jakbyś schudł, to byś jeszcze był szybszy, nie?
No, także nie, nie, dosz, nie, nie doszukujmy się tutaj e,
To klątwa egipska.
Nie, to jakby miał klątwę egipską, to by schudł.
pilota.
A, sorry, w drugą stronę, bye.
No. Także nie doszukujmy się tu winy pilota, tylko bardziej szukajmy masy kierowcy.
<laughs>
No zobacz, jaki bębenek.
Dobra, a to gdzie się widzimy następnym razem?
Za dwa tygodnie tarmac.
W Jedlinie, w Jedlinie, w Jedlinie, w Jedlinie, w Jedlinie, no.
Tarmac? Jedlina, Jedlina, Jedlina. Dobra, to w takim razie ja dziękuję za miłe słowa.
Dzięki, Michaś.
Trzymajcie się. Jak coś, to foty podeślę.
Okej.
Jak dla mnie to już koniec rajdu. E, jesteśmy, jestem właśnie po mecie. Teraz idę oddać kamizelkę. Mm, impreza jak dla mnie najbardziej, jak najbardziej udana. E, bez jakichś tam większych incydentów, trochę akcji, kilka fot fajnych wyszło, uważam. E, ale to oczywiście wszystko przy selekcji się okaże. Ja właśnie idę zaraz oddać kamizeleczkę i spadam do domku. Także do zobaczenia, miejmy nadzieję, na następnym rajdzie, który prawdopodobnie będzie to e, następną rundą Tarmac Masters e, w Jedlinie. Także dzięki za oglądanie i na razie.